Cześć. Tak, kiedyś to była muzyka, teraz to nie ma. Witam. Witam.
Siemanko! Witam, witam wszystkich serdecznie.
Witam, witam wszystkich.
Let's go, lecimy!
Zaczynamy!
Lecimy!
Ej, fajne otwarcie. <laughs> Halo, halo, zaczynamy. Lecimy, zaczynamy, lecimy, lecimy. Dzięki. <laughs>
Prime 11.
Mocne, mocne. Au, au.
Muszę wam się przyznać do jednej bardzo ważnej rzeczy. Dwie noce przed samą walką nie mogłem spać. Bardzo mi się działo coś na głowie. Bardzo mnie nurtowała jedna rzecz. Kto lepiej robił loda Denisowi Załęckiemu? Czy była Boxdela, czy Szachta?
Dziwne, nie? Bardzo dziwne. Rozumiem, że może się chcieli sprawdzić, ale to dużo się działo. Nie oglądałem, bo biegałem wtedy po lesie. No nie wiem, jak do tego podchodzić. Ja to nigdy nie kumam. Nie czaję tego. Wiadomo też, jak do tego podchodzić, no bo każdy, jeżeli ma ochotę się sprawdzić, to ja sobie postawiłem kupon, jeżeli o to chodzi, nie? I zacząłem biegać, biegnę, patrzę, kurwa, nie weszła. A postawiłem tylko, że potrwa więcej niż półtorej rundy. I dupa, nie? I przegrałem. Więc nie fajnie wyszło mi. Magda ogólnie bardzo zaskakuje. Ona, no, przeważała bardzo w tym pojedynku.
Taka taktyka zdawała się zdawać egzamin, jednak zrobiła to na tyle nieumiejętnie i oddała pozycję, w związku z czym cała wykonana przez nią praca poszła na marne.
Dobrze mi wychodziło wszystko, no jednak przeciwniczka okazała się lepsza.
Ale miałem wrażenie, że nie wie jak, bo nie robiła żadnego ruchu takiego, więc może jej nie uczyli.
Sędzia zapewne również z uwagi na amatorski poziom zawodniczek dość szybko przerwał pojedynek, a Szachta utonął w objęciach Denisa Załęckiego.
Bo wygrała ta.
Ile to trwało? 30 sekund? Ile to trwało?
Nie wiem, nie patrzyłem na zegarek, ale to było bardzo, bardzo szybko.
Nawet się nie zmęczyłem, nawet się nie zmęczyłem.
Tutaj trzeba chłopaków pochwalić, że chłopaki mają na tyle dobrą relację, to jest na tyle fajny związek, że nawet jakby Szachta przegrał, to i tak by go Denis przyszedł, przytulił i tak dalej. Więc to jest ważne, nie? Żeby znaleźć kogoś, kto będzie z tobą na dobre i na złe. Tak uważam.
Podczas wywiadu na kanale MMA Bądź na bieżąco Magda poruszyła temat afery. W reakcji Baron miał zasugerować, że w obliczu tego skład bandy ulegnie zmianie, co pozwala nam snuć domysły, że Bad Boy swoją postawą zapracował na wykreślenie się z projektu.
Powiedział mi, że zmieni skład bandy, ale jak będzie, zobaczymy.
Pewnie zony do wyjebania. <laughs> Ale to by był plot twist. To żeby nie wyjść, że znowu jest mitomanem, to będzie musiał Zonego wywalić. <laughs> Och Boże, no cóż. O, tak obstawiam. No ale nie wiem, może naprawdę się mocno pogniewał. Albo inna opcja, albo chłopaki zawalczą, zrobią realny konflikt i zawalczą na fejmie. No widziałem tam Nitrozyniak do Denisa, coś tam też brzydko mówił. Ja też no ostatnio niepochlebnie się wypowiadam. To jeszcze dobrać z 7 i można robić walkę. <laughs> Ja pierdolę. O Jezu, jakie to było ciekawe. Ja sobie wyobrażam techniki, że na przykład Denis tak, wiecie, rozkłada ręce tak szeroko.
Czyli oni teraz mają kosę, tak?
O Jezu.
Między sobą.
A czy kosę, to nie wiem, na pewno muszą to sobie wyjaśnić między sobą.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Tutaj też Łysemu dziękuję.